Zawsze wtedy, kiedy Kościół przeżywa i sprawuje coś bardzo ważnego, to liturgia tego dnia ma swoją wigilię. To znaczy z jednej strony jest Kościoła radość tak wielka, że jej nie można zamknąć w jeden dzień i do jednej liturgii, a z drugiej strony to trzeba też powiedzieć, treści, które Kościół przekazuje, jest tak wiele, że tego niepodobna przejeść naraz. Raczej po kawałeczku, po kawałeczku, odrobinę. Mamy dzisiaj Wigilię Zesłania Ducha Świętego i to jest jedyny niepowtarzalny wieczór, noc. Jeśli jutro przyjdziemy na liturgię, na zesłanie Ducha Świętego, to już będą zupełnie inne czytania, inne modlitwy. Nie będzie ta liturgia słowa tak rozbudowana jak teraz. Chcemy słuchać Bożego Słowa podobnie tak jak to było w Wigilię Paschalną, ale nie dlatego, żeby sprawiać takie wrażenie, że ta Wigilia jest czymś zupełnie innym albo nawet przeciwstawnym do Wigilii Paschalnej, ale że to jest jedno i to samo wydarzenie, które tamto mówiło o Chrystusie, ale również o nas w Chrystusie, a teraz ta Wigilia mówi dokładnie o tym samym, ale mówi o Chrystusie, którego pierwszym darem jest Duch Święty. Kto był w ostatnie dni od Wniebowstąpienia każdego dnia, to codziennie słuchał o tej obietnicy Jezusa, jakim jest Duch Święty. Bo Ewangelia Jana mówi o tym nieustannie i dzieje apostolskie również uczą, jaką obietnicą jest Duch Święty. Dlaczego mamy Go oczekiwać i dlaczego jest to dar i obietnica dla nas po prostu życiodajna, bez której nie jesteśmy w stanie w ogóle niczego więcej zrobić. To znaczy, jak mamy Ducha od Boga, to żyjemy, a jak nie mamy, to nie żyjemy i nie jesteśmy nic w stanie uczynić. To też dlatego Kościół nas wzywa, aby w ten święty wieczór słuchać ze spokojem Bożego Słowa, żeby sobie pozwolić na to szaleństwo. No więc słuchajmy. To pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju nam mówi o tym, co stało się w miejscu, które jest nazwane Babel, tam gdzie Bóg pomieszał ludziom języki i sprawił, że zaczęli się różnić między sobą mową. Niektórzy też twierdzą z tego powodu, że nawet nasze słowo beblać pochodzi od Babel. To znaczy mówić w sposób niezrozumiały dla kogoś, a może też nawet i dla siebie samego. Nie? Kto bebla, ten nie wie, co mówi. Coś tam próbuje powiedzieć, coś tam próbuje przekazywać, ale właściwie niewiele z tego dobrego wychodzi.
Ale właściwie co ta opowieść nam mówi? Czego nas Bóg przez to wydarzenie chce nauczyć? Co nam przekazać? Co nam zadać? Te pierwsze 12 rozdziałów z Księgi Rodzaju to jest tak zwana historia etiologiczna, historia przyczyn. I nie mówię wcale o tym po to, żeby tutaj jakiś wykład rozpoczynać. Nie, to nie o to chodzi. Ale ta historia etiologiczna, historia przyczyn, to jest historia takich wydarzeń, o których bardzo trudno powiedzieć, kiedy się dokonały i gdzie. Ale jednocześnie one wyjaśniają wszystko to, co było później. To, co było z Abramem, to, że wyszedł z Ur do ziemi obiecanej przez Boga, to są te wydarzenia i ta historia, która wyjaśnia całą późniejszą historię zbawienia. Ale właściwie najważniejsze to chyba jest to, że te wszystkie wydarzenia, także Babel, to nie jest wydarzenie, które się dokonało raz kiedyś tam i nigdy więcej. Ale Babel w pewnym sensie rozgrywa się i wydarza ciągle. Wiele razy. Nawet i teraz. Bo to jest historia, która mówi o tym, że Bóg się w taki sposób objawił ludziom. Bóg w ten sposób zadziałał. Bóg w ten sposób objawił swoją chwałę ludziom. Ale czy to znaczy, że ich przez to ukarał? Niekoniecznie. Może raczej właśnie przez to ich ocalił. Ponieważ jest to taka historia, która dotyczy również Żydów, ale dotyczy także muzułmanów, bo oni się również do tej historii odwołują, to warto czasami również słuchać tych interpretacji owej historii, jaką można spotkać u tych ludzi. I tak Żydzi między innymi tłumaczą tę historię w ten sposób, że ta zachęta, aby wybudować coś, co będzie ludzi jednoczyć, wydawałoby się, że coś pożądanego i dobrego, miała w sobie jednocześnie, uwaga, coś z pewnego przymusu. To nie była wcale zachęta, ale raczej przymus. Chodźcie, bo jak nie pójdziecie, to będziecie rozproszeni, nie będziecie znani. A ciekawa sprawa, że muzułmanie tę historię wyjaśniają jeszcze w taki sposób, że Bóg pomieszał ludziom języki i w ten sposób stało się coś dziwnego, że każdy mówił w swoim języku i ludzie między sobą nie potrafili się porozumieć. Mało tego, nawet jak każdy mówił w swoim języku o Bogu, to ten drugi zupełnie go nie rozumiał.
I wytłumaczenie tej opowieści jest następujące. Nikt nie rozumiał tego, co jeden chce powiedzieć drugiemu o Bogu, bo mówił w swoim języku, ale nie mówił tym językiem, jakim przemawia Bóg. Ta historia jest przedziwna i prowokacyjna, bo jak to zrozumieć, że Bóg ocalił ludzi właśnie przez to, że rozproszył ich i poróżnił ich językami? Przecież wydawałoby się, że chodziłoby o coś zupełnie przeciwnego, że radością Boga jest to, żeby wszyscy byli jedno. To prawda. Radością i chwałą Boga jest to, kiedy ludzie gromadzą się w jedno. Ale nie jest chwałą i radością Boga to, kiedy ludzie gromadzą się w jedno i budują pomnik jedynie sobie. Ani radością i chwałą Boga nawet nie jest to, kiedy gromadzą się w jedno, ale dokonuje się to nie z miłości i nie z wolności, tylko z przymusu. Więc jeśli wcale nie chodzi o to, to Bogu raczej chodzi o to, żeby owa jedność dokonała się w owej wolności i różnorodności. Jedność, o jaką chodzi Bogu, jedność, w której się wyraża w pełni chwała Boga i Jego radość, jest właśnie taka, kiedy, uwaga, gromadzimy się w jedno, chociaż jesteśmy różni. Że chociaż mówimy różnymi językami, to właśnie potrafimy, bo chcemy te różnice pokonać. Bo chociaż być może nas wiele różni, to mamy, uwaga, tego samego Boga i temu samemu Bogu chcemy oddawać chwałę. Nie sobie, ale Jemu. Jak się słucha tej opowieści o wieży Babel i o tym pomieszaniu języków między ludźmi, to oczywiście przychodzi na myśl również to, co się stało w Wieczerniku w dzień Pięćdziesiątnicy. Będziemy o tym słyszeć jutro. Apostołowie byli zgromadzeni w jedno w Wieczerniku, ale kiedy, uwaga, wyszli, to mówili różnymi językami. Mało tego, mówili do wszystkich tych, których Bóg rozproszył po tym wydarzeniu, od wschodu do zachodu. Mało tego, mówili jeszcze, uwaga, językami tych ludzi. Więc to nie było wcale tak, że apostołowie napędzeni przez Ducha Świętego wyszli i mówili w swoim własnym języku, a ci ludzie byli ich w stanie zrozumieć, ale stało się coś zupełnie odwrotnego. Mówili ich językami. Tamci mogli ich zrozumieć, bo mówili ich językami. A powiedzcie, że to nie jest takie wcale oczywiste. Z jakiego powodu mam się nauczyć czyjegoś języka?
To znaczy, z jakiego powodu mam wejść w czyjś świat, w rozumienie tego świata, w jego przeżywanie? Przecież mój jest lepszy. Tam przyszli Rzymianie, tam przyszli Grecy, a dla Żydów to byli okupanci, to byli wrogowie. Dlaczego ja mam do tych ludzi mówić w ich języku, skoro mogę się po nich spodziewać wszystkiego najgorszego? My dzisiaj w Wigilię Zesłania Ducha Świętego uświadamiamy sobie, że dar, jakim jest Duch Święty, wzywa nas do takiej jedności, która nie jest wcale jednolitością ani jakimś przymusem, ale jednością w wolności i w różnorodności. Bo przecież wszyscy otrzymaliśmy jednego Ducha, ale ten sam Duch każdemu z nas, tak jak chce, daje różne dary. I wcale nie po to, byśmy je zatrzymali dla siebie, ale uwaga, żeby one były dla Kościoła. To jest wielka pokusa, żeby drugiego człowieka, kogoś, kto jest wobec mnie inny, różny, traktować jako zagrożenie. Żeby nawet, uwaga, w pewnym sensie nie godzić się z faktem, że on istnieje. I chcieć go tak po swojemu ujednolicić, nie? Najlepiej będzie po mojemu. Niech będzie tak jak ja. Niech wszystko to, co dla mnie najważniejsze, on również rozumie i przeżywa tak jak ja, bo nie ma do tego prawa. Niech nawet Bogu oddaje chwałę tak jak ja. To jest taki sposób, taki moment, kiedy próbujemy właśnie drugiego człowieka w jego inności, w jego odmienności, w jego wolności, ponieważ nie jest mną, zagarnąć dla siebie i uczynić takim jak ja, na mój obraz i na moje podobieństwo. Nie uznając w nim właśnie tego, że Bóg również w nim i przez niego działa. Pamiętam, uderzyło mnie kiedyś takie zdanie, które niedawno usłyszałem, a potem też wyczytałem w jednej książce, że jednym z takich cierpień, z którym być może wielu z nas się spotyka, to jest właśnie to, że ktoś inny nie jest mną i nie jest taki jak ja. Chcieć kogoś zagarnąć i uczynić na mój obraz i podobieństwo, a jeśli nie, to go przekreślić. Uczynić taką jedność przymusem, gwałtem. Chcieć nawet Bogu oddawać chwałę tylko i wyłącznie w taki sposób, w jaki ja uznaję za najlepszy.
Jak żeśmy słuchali chociażby dzieje apostolskie przez cały okres wielkanocny, to wiele razy o tym słyszeliśmy. My to przerabialiśmy nawet 3 tygodnie temu, bo w piątą niedzielę wielkanocną słuchaliśmy o tym, jak Paweł przybył z Barnabą do Jerozolimy i nie mógł tam przebywać w spokoju pomiędzy uczniami, ponieważ wszyscy się go po prostu bali. I oczywiście to z pewnych powodów jest zrozumiałe, no bo czego się spodziewać po człowieku, który do niedawna był naszym śmiertelnym przeciwnikiem i wrogiem. Prześladował drogę pańską i wszystkich uczniów Jezusa. Czego się po takim człowieku spodziewać? A on nagle mówi, że jest jednym z nas. Mało tego, głosi Jezusa i Ewangelię w taki sposób i z taką mocą, że niejednego z nas zawstydza albo denerwuje, bo nie potrafimy tak jak on, albo nie mamy takiej mądrości i takiej umiejętności jak on. Nie mamy takiej odwagi jak on. Nie mamy takiego entuzjazmu jak on. My tu już jesteśmy bardzo długo, a przychodzi taki młodszy brat i rozwala system. I co z takim człowiekiem zrobić? Dzieje apostolskie genialnie opisują ten moment, bo Łukasz to zapisał w ten sposób, że mógł pozostać w Jerozolimie między uczniami, dlatego że Barnaba zaświadczył o nim. To nie tak, że bracia go przyjęli z radością i uznali go za swojego, ale mógł tam z nimi przebywać, bo Barnaba zaświadczył o nim, więc w pewien sposób go tolerowali. Nie, bo Barnaba zaświadczył o tym, co się stało pod Damaszkiem. Ale potem, kiedy przyszła okoliczność taka, która kazała ocalić Pawła, bo wdał się w zatarg z Żydami, to dla ocalenia jego życia odprawili go do Antiochii. I w pewnym sensie można tu powiedzieć, pozbyli się problemu, jakim był Paweł. To już nie nasza sprawa, nie? To mamy sumienie i ręce czyste. A dopiero potem, za jakiś czas, i to też jest ciekawe, ten sam człowiek, Barnaba, który wtedy zaświadczył o Pawle i o jego nawróceniu, o tym, co się stało pod Damaszkiem, posłał po Pawła, po Szawła i sprowadził go do Antiochii z Tarsu i tam pracowali razem, tam głosili Ewangelię i to tam po raz pierwszy uczniów Jezusa nazwano chrześcijanami. Barnaba i Paweł, ludzie, których być może różniło bardzo wiele, ale którzy potrafili w swojej wolności i różnorodności zjednoczyć się i poprowadzić Bogu.
To jest tylko jeden z takich przykładów, a takich można by wymieniać bardzo wiele. Bóg pragnie jedności między ludźmi, ale nie takiej jedności, która jest jednorodnością, która jest brakiem wolności, która jest z przymusu, z gwałtu. Bóg pragnie jedności, która bierze się z wolności i miłości, która szanuje różnorodność, która sprawia, że zgromadzeni w jedno wszyscy w domu Boga czujemy się jak u siebie. Kiedy jeden drugiego nie traktujemy jako przeciwnika i wroga. Kiedy nawet, uwaga, tych przykazań, jakie otrzymaliśmy przez Mojżesza, również nie traktujemy jako czegoś, co ma mnie chronić przed przeciwnikiem i wrogiem, ale jako dar. Bo drugi człowiek jest dla mnie darem. Do tego nas przynagla Duch Święty. Ale nie tylko do tego. Słuchajmy zatem dalej Bożego Słowa. Słyszeliśmy o wielkich darach Boga, jakie uczynił dla ludzi Bóg, a teraz słyszymy o obietnicach, jakie wypowiada wobec każdego z nas, tak jak tu jesteśmy. To są obietnice straszne i wielkie. Wyleję ducha mego na wszelkie ciało. Synowie wasi i córki wasze prorokować będą, starcy wasi będą mieć sny, a młodzieńcy wasi będą mieć widzenia. Nawet sługi i służebnice będą mieć wylanie ducha mego w owych dniach. Tam właściwie trzeba było nawet by powiedzieć mocniej, nawet niewolnicy i niewolnice. To znaczy ludzie, którzy w oczach innych nie znaczą nic, bo są jedynie własnością. Każdy, kto wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony, a ocalani będą ci, których On wezwał. Jest tutaj w obietnicy Boga ktoś pominięty? Czy kogoś obietnica Boga nie dotyczy? Czy On w swojej obietnicy i wierności, wypowiadając te wielkie sprawy i zapowiadając je dla nas, kogokolwiek pominął i wyłączył? To dlatego, żeśmy słuchali wcześniej o Babel i o takiej jedności, do której Bóg nas wzywa i do której zaprasza w różnorodności, żebyśmy w tej obietnicy przekonali się o tym, że Bóg podobnej jedności pragnie między nami teraz.
I to nie tylko z takimi ludźmi, o których nam się wydaje, albo nawet mówimy wprost, że są nasi, że jest nam z nimi po drodze, ale także z tymi, o których tak zupełnie nie myślimy, na których być może spoglądamy zupełnie inaczej, jak na ludzi bezwartościowych, jak na ludzi, którzy właściwie to już nie przedstawiają żadnej nadziei na przyszłość. Znacie takich ludzi, o których w taki sposób myślicie? Znacie ich twarze, imiona? Bóg zapowiada w nich i przez nich działanie Ducha. A może są tacy ludzie, którzy w podobny sposób o was myślą? Ja znam kilku takich, co myślą w taki sposób o mnie. I to jest dokładnie ta sama obietnica. Bóg działa w jednych i w drugich. Bóg obiecuje tego samego Ducha i jednym, i drugim. Bóg tego samego Ducha obiecuje jednym, ażeby drudzy również w ten sposób przez nich poznali wielkość Boga. Ale i tamtym Bóg to samo obiecuje, aby się przekonali o Jego wielkości i o Jego chwale przez tych. Aby właśnie w Bogu i w Jego Duchu, w tym darze, który jednoczy w wolności i w miłości, żeby każdy z nas zobaczył w drugim człowieku nie przeciwnika, nie wroga, nie kogoś do rozstawiania po kątach, ale brata. Bóg w swojej obietnicy Ducha nikogo nie pomija i nie wyłącza. To jest straszna obietnica, bo przecież chcielibyśmy to urządzić po swojemu. To jest obietnica proroka Joela. A Ezechiel nam w proroctwie mówi jeszcze większe sprawy, bo mówi nam o tym wszystkim, co pozwala nam się mimo różnorodności, mimo tego wszystkiego, co nas dzieli, mimo tego wszystkiego, co być może nam się wydaje zupełnie niemożliwe do pokonania, takie pole trupów, kości samych, na które się właściwie już nic nie przydadzą, chyba tylko wyłącznie tylko po to, żeby psom to wyrzucić, niech się najedzą, z tego taki będzie pożytek. Nie? Zupełna ludzka beznadzieja. Co Bóg z tym może zrobić? Co Bóg może z nami zrobić? Bóg zapowiada, że Duch właśnie te wszystkie beznadziejne w oczach ludzi kości zbierze w jedno i obrosną one jednym ciałem i w taki sposób staną się jedno.
To jest właśnie język, jakim mówi Bóg. To jest właśnie język, jakim Bóg sprawia, iż to, co różnorodne i rozproszone, chociaż różne ciągle, staje się jedno. Bo obrasta jednym ciałem i staje się jednym ciałem. W tym proroctwie mamy zapowiedź Kościoła, który jest ciałem Chrystusa. A co jest tym językiem? Językiem Boga jest właśnie to, o czym słyszeliśmy. Trzeba tak jak te kości chcieć się zebrać w jedno. Trzeba chcieć pokonać te różnice, które do tej pory nas dzielą. A przecież to nie jest możliwe inaczej, jak tylko przez miłość. Językiem Boga, językiem, który jednoczy nas w różnorodności, jest miłość. I do takiej jedności jesteśmy wezwani. I w takiej też jedności będziemy wzrastać, wtedy, kiedy sami będziemy przemawiać tym językiem, jakim usłyszeliśmy od Boga. Duch i ciało. To jest jeszcze jedna myśl, którą trzeba tutaj wypowiedzieć, bo jest wielu pewnie takich, które by chciało myśleć o człowieku tylko i wyłącznie przez ciało, a nie bez ducha. Jest też pewnie wielu takich, którzy chcieliby o chrześcijaństwie myśleć w taki sposób, że jest to jedynie duch, ale bez ciała. A Bóg sprawia jedność przez jedno i przez drugie i niczego nie wyłącza. Tak się zresztą też dokonuje dzieło zbawienia, że Słowo staje się ciałem. Słowo obietnicy Boga, słowo zapowiedzi, słowo, w którym Bóg zapowiadał i przepowiadał wielkie sprawy dla nas. To wszystko, o czym słyszymy, stało się ciałem w Panu Jezusie dla nas. Nie tylko i wyłącznie duch, ale i ciało, które ów duch jednoczy i gromadzi w jedno. Więc ta obietnica Boga dla nas nie dokona się inaczej, jak właśnie tylko w ten sposób. Słowo, które staje się ciałem. Słowo, które staje się ciałem, wypowiedziane dla nas od Boga, dokonało się w Panu Jezusie. To w Nim ono stało się ciałem. Eucharystia jest dla nas takim słowem Boga, które dla nas stało się ciałem. Ale uwaga, każdy człowiek, który przyjmuje to słowo Boga, który staje się Jego świadkiem, również daje Mu swoje ciało. I w taki sposób Bóg panuje i zwycięża we wszystkich i przez wszystkich.
Znowu by można o tym wiele mówić, ale pozwólcie, że przytoczę tylko jeden przykład. Dzisiaj rano czytaliśmy zakończenie dziejów apostolskich. Zakończenie bardzo dziwne, bo takie właściwie zdanie, które jest urwane i nie wiadomo co dalej. Paweł przybywa do Rzymu, tam głosi Ewangelię i na tym się dzieje apostolskie kończą. To dopiero tradycja dopowiada, że w Rzymie Paweł poniesie męczeństwo, że Kefas, Piotr podobnie również za Pana Jezusa odda swoje własne życie. Taka zapowiedź, taka dopowiedź dziejów apostolskich, które znamy to, pokazują nam, że wszyscy ci, którzy głoszą Słowo Boga, w końcu też oddadzą swoje ciało i swoje życie, które wcześniej Słowu oddali. Ale dzieje apostolskie to wcale nie jest księga o wyczynach konkretnych ludzi. To nie jest księga o wyczynach i o głoszeniu Pawła, bo gdyby na to patrzeć tylko i wyłącznie takimi ludzkimi oczami, to rzeczywiście od połowy jest tylko i wyłącznie o Pawle, o Szawle. Mało tego, można by powiedzieć, że rzeczywiście w takich kategoriach ludzkich dzieje apostolskie kończą się Pawła zwycięstwem, bo został oskarżony przez Żydów, chcieli jego śmierci, ale on odwołał się do Cezara i zwyciężył. Był w Rzymie, stolicy ówczesnego świata, takiej stolicy, po której Żydzi nie mogli się niczego dobrego spodziewać, świata zepsutego, pogańskiego, a Paweł tam głosi Ewangelię zupełnie swobodnie i bez przeszkód. Dzieje apostolskie nie mówią o zwycięstwie Pawła. Dzieje apostolskie nie mówią o zwycięstwie Kefasa. Dzieje apostolskie nie mówią o zwycięstwie jakiegokolwiek człowieka. Bo zwycięża Słowo. Bo zwycięża Słowo, które odnajduje świadków. Bo zwycięża Słowo w tych, którzy stając się uczniami Pana Jezusa i Jego Ewangelii, sami dali Mu swoje własne ciało. W taki sposób Słowo staje się ciałem. W taki sposób dokonuje się i wypełnia obietnica Boga. W taki sposób Bóg szuka takich, którzy tak jak On oddadzą swoje życie dla Ewangelii. Bo Ewangelia, dobra nowina, to jedna wielka obietnica i zapowiedź miłości Boga, która staje się ciałem. Ale kiedy nam jest głoszona Ewangelia, to Bóg szuka współkochających, takich, którzy właśnie sami oddadzą jej swoje własne ciało i życie. Bóg szuka współkochających, którzy będą, uwaga, kochać tak, jak kocha Bóg. Kochać razem, nie przeciwko, nie wyłączając kogokolwiek, ale kochać razem, kochać wespół, kochać w taki sposób, żeby zapraszać do domu, do wspólnoty, do jedności, która nie jest gwałtem, która nie jest przymusem, ale wolnością.
Dać swoje ciało Ewangelii to zaświadczyć swoim własnym życiem, że to, co obiecywał Jezus i to, czego uczył, jest możliwe. Bo w taki sposób ktoś pozna Boga i Jego miłosierdzie, kiedy ja sam okażę temu człowiekowi miłosierdzie, o którym być może do tej pory mówiłem. Słowo przeze mnie stanie się ciałem. Kiedy Bóg przeze mnie, przez moje ciało, to znaczy przez moje życie, zobaczy, uwaga, taką modlitwę, która powstrzyma mnie od złego, która mnie zachowa w wierności Bogu, choćby wszystko dokoła się waliło, która pokaże dobroć i miłosierdzie Boga swoim własnym życiem. Słowo staje się ciałem. To jest wielka obietnica Boga. Ale my, kiedy słuchamy tego słowa, to mamy tę radość i tę pewność, że to nie jest obietnica, która jest przed nami, bo ona się już dokonała. Ona się dokonała wtedy, kiedy zostaliśmy zanurzeni w męce i śmierci Pana Jezusa, to znaczy w sakramencie Chrztu Świętego. Myśmy już wyszli ze Starego Testamentu, a przeszliśmy do Nowego. Przeszliśmy z tego, co stare i grzeszne, do tego, co jest nowe, Boże, Jezusowe, co jest właśnie owocem działania tego Ducha, który jednoczy i gromadzi w miłości. Możemy się radować, bo Słowo stało się dla nas ciałem, a my jesteśmy tego świadkami. Maranata, przyjdź Panie Jezu. Amen.